Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Oh, yeah! <laughs> Hi.
Jestem już po maturkach, jest mega git. Zdałem prawdopodobnie na takie sześćdziesiąt sześć przecinek sześć procent zdałem, ze względu na to, że po prostu nie wiem, jak mi ocenią rozprawkę. Jeżeli ocenią rozprawkę dobrze, jest git. Jeżeli ocenią źle, jest nie git. Ale pomimo tego fajnie, spoko. Jakby matury mega proste. Podszedłem, już powiedzmy, że nawet zdałem, jest jakby spoko. Dzisiaj rozszerzony angielski. Tak naprawdę czysta formalność, wyszedłem po godzinie czasu, nie spojrzałem nawet, jaki był temat rozprawki, bo i tak wiedziałem, że nie będę pisał, więc no tak, może tam parę procent wpadnie z tego angielskiego. Montuję też vloga wczorajszego, o, to jest vlog wczorajszy. I zaraz jadę do domu, więc też spoko, że w końcu, w końcu w domu i w końcu można pójść na siłownię i na siłowni sobie poćwiczyć, bo taki mam plan, żeby pójść, a czy pójdę, to nie wiem, no zobaczymy. Także, a teraz jedziemy do domku. Może tego nie widać, albo widać, ale naprawdę moje zmęczenie dzisiaj już sięga zenitu, jest naprawdę na poziomie najwyższym z możliwych i bardzo się cieszę, że już koniec tych matur. No ze względu na to, że nie muszę w końcu wstawać o szóstej, mogę sobie pójść spać i pospać powiedzmy do dziesiątej, jedenastej, będzie to totalnie w porządku. Ale żeby też tak nie obrażać tych matur, w sensie, żeby nie mówić, że o dobrze, że w końcu się skończyły. Jakby mega plusem jest to, że dzięki tego, że przez to wstawanie o szóstej mniej więcej wyregulował mi się już zegar biologiczny i mniej więcej wstaję o normalnych godzinach. Już nie mówię o tym, że godzina szósta jest godziną normalną, tylko rzeczywiście już nie wstaję o tej dwunastej, trzynastej, tylko tak w miarę w normalnych godzinach. Więc tak, tak się prezentuje dzisiejszy dzień. Byłem jeszcze na siłowni, ale naprawdę już pomijmy ten fakt tej siłowni. Przez to, że jestem dzisiaj cały dzień zmęczony, to w ogóle nie miałem na nic siły i po, nie wiem, paru ćwiczeniach powiedziałem basta i wyszedłem. Także no, tak się prezentował dzień dzisiejszy, a jutro robimy stronę. Naprawdę trzy razy ziewnąłem podczas całego nagrania, to jest po prostu dramat. Dobra, dzięki i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.